Siemka ponownie w drugiej części, bo tak wyszło, że mi kurczę po prostu aparat odmówił posłuszeństwa i rozłączył mi w trakcie mowy mojej, tak? Ale ja nie będę się bawił w żadne montowanie filmów, bo nie mam na to w ogóle czasu. Ja to robię tylko <clears throat> po to, żeby było utrwalone, tak? Żeby moja wiedza była utrwalona i ktoś ewentualnie mógł skorzystać, a na pewno ja w przyszłości, bo już mówiłem, że ja to nagrywam także dla siebie. Nie wiem, czy to się też nagrało, bo jeden film też został urwany, ale po prostu to nagrywam tylko po to, żeby, żeby to ktoś mógł skorzystać z tego, tak? I dla siebie. Więc nie bawię się w żadne montowanie, przynajmniej na razie, bo nie mam w ogóle na to czasu. To jest tak naprawdę wszystko moja pasja, moje takie hobby. Yy, praktycznie no, wymarzone od zawsze, a yy, widziałem, że metka była widoczna z czapki, ale to chyba szczegół. Teraz poprawię, żeby nie było. Yy, więc tak, yy, mówiłem właśnie na temat liści, bo widziałem właśnie na czym mi urwało, na temat suchych liści. Więc yy, najpierw dokończę na temat tych suchych liści, a później powiem coś yy, jeszcze i zrobimy coś dodatkowego, co musimy zrobić. Yy, więc tak, na temat suchych liści, więc tak jak tutaj widzicie, najbardziej, naj, najprostszy przykład. One nie są spalone przez słońce, tylko właśnie to są z braku wody. Tak jak mówiłem, wasabi na dzień przy dużym natężeniu słońca, przy dużej w ogóle temperaturze, wysokiej temperaturze, bez wilgoci nadmiernej, takiej dość wysokiej wilgoci, te liście opadają, oklapują po prostu całkowicie, opadają i wtedy jest y, oznaka, że jej jest bardzo, bardzo, a to bardzo nawet brak wody takiej w roślinie wasabi. <clears throat> Więc ją trzeba naprawdę często podlewać, a najlepiej to tak jak ja właśnie mam plan, posadzić ją w jakimś stawie, tak? Zrobić kawałek oczka wodnego, nie wiem, zakopać, zadołować kastrę, może mam taki plan, nie wiem, zobaczymy. Jakiś po prostu muszę zrobić miejsce, zagłębienie i tam posadzę właśnie to, plus papirusy, bo też mam dwie odmiany, które uwielbiają wodę. I możliwe, że jakieś kolokazje, bo też lubią dość dużą ilość wody, tak? Potrafią rosnąć dosłownie w stawie, tak? Więc to jest to. Ale wróćmy do liści. Jeżeli chodzi o suche liście, to ja właśnie zostawiam takie liście na roślinie do momentu, aż całkowicie ta roślina wyciągnie z tych liści soki, bo ona wiadomo, że jeszcze tu te łodygi, póki jeszcze są wiotkie i miękkie, tak jeżeli one są zielone, w cudzysłowie oczywiście zielone, bo widać, że one już zielone takie nie są, jak powinny być, ale ona tak naprawdę jeszcze stąd pobiera te substancje odżywcze, te składniki wszystkie, które w ten liść pchała wcześniej, po to, żeby mógł ten liść oddychać, tak, pobierać pierwiastki z powietrza, jak i yy, energię ze słońca. Tak samo w ten sam sposób ta roślina teraz musi wyciągnąć, znaczy nie musi, ale będzie chciała wyciągnąć, tak? Będzie miała możliwość, gdy ten liść nie zostanie ucięty. To ta roślina będzie miała możliwość wyciągnąć te same soki, które w nie pchała wcześniej, do pnia, tak? Do tego, do tej bulwy, do tego miejsca, w którym jest to yy, przetwarzane, tak? W którym się wszystko zaczyna. Dlatego tych liści warto nie usuwać. Tak samo mówię. Znaczy mówię, wcześniej mówiłem, ale to się nie nagrało. Tutaj widać palmę. To jest Trachycarpus wagnerianus zmieszany z Trachycarpusem fortunei. Prawdopodobnie. Kupiłem to jako Wagnerianus, ale to Wagnerianus czysty na pewno nie jest, bo ma za delikatne liście i za szerokie. Za duże te liście są jak na Wagneriusa. Więc to jest raczej to. Ewentualnie może być Bułgar, ale też nie jestem do tego sto procent pewny, więc zobaczymy, jak będzie większa ta palemka, to będzie wiadomo, co to jest. Więc te palmy liście też tak zostawiam, chociaż te już powinienem obciąć, bo one są całkowicie suche, te są mniej suche. Te, które są całkowicie suche, można by było obciąć, ale nie obcinam dlatego, że y, one się ułożą, wyłożą się na ziemię i wtedy je po prostu przysypię, przyłożę jeszcze raz trawą skoszoną, tym sianem. I one wtedy i tak, i tak zgniją pod tą rośliną, będą jako nawóz, jako, jako po pierwsze utrzymywanie wilgoci dodatkowo i jako nawóz. Dlatego ja tych li-, liści nie obcinam. Staram się w ogóle trzymać cały ogród w naturalnym takim systemie, czyli yy, praktycznie nic nie obcinam. To ma samo uschnąć, samo opaść. Ewentualnie gdy naprawdę roślina jest chora, no to akurat jest efekt zimy. No ale specjalnie zostawiam dla testu, co jest grane, tak? Zobaczymy, co się z tym będzie działo i tak dalej. Ale tak to raczej staram się nie angażować. Na pewno ucinam y, pędy kwiatowe w roślinach, których y, nie potrzebuję nasion, czy w ogóle pędów kwiatowych, te, po to, żeby się bulwy, ewentualnie liście rozwijały bardziej. Y, co więcej? No chyba tyle, bo wiadomo, że liść każdy potrzebuje energii po to, żeby się rozłożyć i też produkować yy, z energii słonecznej substancje te do rozwoju rośliny. Więc dlatego ja to zostawiam. Ja zostawiam rośliny, yy, liście w roślinach yy, takich bardziej podsechnięte. Mi to w ogóle w niczym nie przeszkadza. To jest faktycznie mało widoczne, gdy się na to nie zwraca tak uwagi, gdy, gdy ktoś tam przejdzie się, to tego wcale nie widać. No na tym wasabi to widać, bo ono w ogóle y, to jest wina tego, że no nie było podlewane, to nie jest naturalne.
To jest mój tak jakby błąd w uprawie tego wasabi, ale to jest tylko jedna roślina. Tam jest drugie wasabi, możliwe, że widzicie za maurelim między paprotką, tam jest drugie wasabi. I tamto wasabi jest w wilgotniejszym miejscu, nie jest tak na, promienia słon- na promienie słońca narażone jak tutaj, bo tutaj jest totalnie od wschodu do zachodu, do godziny dziewiętnastej te wasabi ma pełne słońce, więc ono jest palone przez słońce dosłownie. Tamto wasabi ma tak pauzę, nie? Widzicie, w okolice dziesiąta, dwunasta godzina, bo południe jest tak pod skosem. Akurat od was to totalnie prawa strona, to jest południe. Więc tam jest ściana z roślin, tak? Więc te wasabi tamte ma delikatną osłonę przed nadmiernym słońcem. Dlatego ma większą wilgotność i tak liści nie, wyci- nie wycina, tak? Nie, nie, nie wsychają się tak. No więc tyle co do suchych liści. To przy okazji. A teraz jeszcze dokończmy sadzenie, bo jednak znalazłem roślinę, którą dosadzimy tutaj. Jest nią alokazja. Nie powiem wam jaka, bo kupiłem to w tamtym roku jako kolokazja gigantea. No widać, że to kolokazja gigantea nie jest, bo gigantea jest tam. Po pierwsze, widać, że to jest alokazja, nie kolokazja. Liście idą pionowo do góry. Nie tak jak tutaj. Tu się wychylają, a te sterczą. Jest różnica w liściach? Myślę, że jest duża różnica w liściach i od razu widać, że to nie jest gigantea. Kolokazja gigantea to właśnie jest to. Więc to jest prawdopodobnie jakaś alokazja. Myślałem na początku, że to jest może kukulenta, ale kukulenta też nie ma takich liści, bo kukulenta rośnie tam obok i ma mniej tych y, żeberek na liściach. Tych pręgów, tak? Więc y, kukulenta też to nie jest. Prawdopodobnie to może być albo y, makrorchiza, albo jakiś miks makrorchizy z odorą. Bo odorę też mam, w sumie to wam pokażę. To jest alokazja odora, więc też widać, że to nie jest ten liść. Nie wiem, co to jest za odmiana, mówię, ja kupiłem to jako kolokazja gigantea. Mam dwie takie sadzonki, dwie sztuki uchowały mi się przez zimę, zrobiły się po prostu z jednej, rozgałęziła się i jest dwie. Yy, nawet samo to, że ta strzałka jest inna, no i pręgów jest mniej. No ewentualnie może jak ona urośnie większa, to może faktycznie wyjdzie z tego odora. No zobaczymy. Na pewno to nie jest ten kolokazja, tylko na pewno to jest jakaś alokazja. No ale odory tu nie będę sadził, bo odora będzie miała swoje inne miejsce. Um, jeszcze jedna wysepka roślin się tworzy.
A tutaj posadzimy właśnie tą moją nie, niewiadomego pochodzenia, niewiadomego, znaczy no niewiadomej nazwy, odmianę alokazji, więc sobie wydubię już tylko otwór łopatką. No tu już wcześniej było przecież kopane szpadelkiem na głębokość doniczki, tak żeby się po prostu to zmieściło. Dobra, wystarczy. Raczej zobaczymy, jak się ukorzeniła. O, trochę korzeni ma. Nie jest tam jakieś szaleństwo z tymi korzeniami, ale trochę korzeni ma. Dobra. Myślę, że o tutaj będzie idealnie. Obsypujemy może tutaj tą ziemię. A patrzcie, widzicie, już nawet ma korzenie przy samej górze, więc dlatego może tak wyglądało to. To ja ją obniżę jednak jeszcze. Korzeni raczej nie połamię, bo jest, korzenie ma, są bardzo delikatne, znaczy bardzo elastyczne, więc korzenie raczej nie będą połamane. Ale, ale trzeba uważać na to dociskanie roślin. Znowu narzuciłem sobie na trawę. Nic. Tak też, żeby tu po prostu było jak zwykle u mnie po prostu, nie? No dla mnie to wszystko jest ala mniej więcej proste. Znowu ręce ubrudzone. Nie, chodzi o to, żebym tutaj zrobił sobie taki właśnie ten murek. O. Tutaj trochę więcej. No i teraz ta, tutaj będzie fajnie to wyglądało. Sikimensis sobie pójdzie do góry, to będzie miał jakieś odrosty. Tutaj ta możliwe, że odora. No ja mówię, no nie wiem, co to jest ta alokazja jedna. Będzie sobie tu rosła i portodora tam sobie będzie rosła. Dobra. Tyle z sadzenia, z dokończenia, z drugiej części.
I u mnie filmy raczej tak będą wyglądały, że jeżeli naprawdę gdzieś tam urwie się nagranie czy coś, to będę starał się dograć po prostu w drugim i tyle. Nie będę się bawił w żadne montowanie. Nie mam całkowicie na to czasu. Ja kilkoma rzeczami różnymi innymi się zajmuję. A jeszcze też trzeba zarabiać. Gdzieś tam coś tam działać, tak? Żeby ta kasa była. Dobra, umyłem sobie trochę łapki. Podlejemy od razu to jeszcze raz. Razem z tą alokazją. Co do uprawy tej alokazji, to robiłem tak samo jak z każdą inną alokazją i tak samo jak z każdym bananem, czyli obornik, tak jak tutaj widzieliście, do tego jakiś tam typu yy, kompost, wróci kompost, wróć, wióry drewniane, tak jakieś. Oprócz tego można dodać torfu, no i jakiejś tam uniwersalnej trochę ziemi domieszać. Ale najważniejsze jest to, żeby sadzić w tej ziemi, którą mamy na podwórku, ewentualnie wzbogacać obornikiem. I to jest sukces przy sadzeniu takich roślin, przy uprawie. Ona w tym roku była dość duża, więc tutaj liczę, że będzie jeszcze większa. Yy, to by chyba było już koniec tej rabatki. Yy, z liśćmi wasabi sobie poradzę inaczej. W ogóle będę musiał coś tu wymyślić, żeby to jakoś ogarnąć, żeby nie wyglądało tak, jak wygląda. One bardzo szybko się rozrastają, te wasabi, więc tu nie ma yy, co się martwić takim widokiem wasabi, bo ono wypuszcza mnóstwo nowych liści, aby tylko dostało wilgoć, trochę wody. Jeżeli podlewamy takie wasabi, to ono natychmiast wypuszcza nowe liście. Więc tutaj to nie ma co yy, się martwić na ten temat z tym wasabi. No tyle no. Więc tylko mogę powiedzieć jedno. Jak się podobało, łapki w górę. Jak się nie podobało, też możecie strzelić łapkę w dół. Chociaż mam nadzieję, że się wszystko podobało. Coś tam podpowiadam. Yy, subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie mieć filmy na bieżąco. Na dole pod filmem na czerwono napis subskrypcja. Wystarczy kliknąć i wam się to Każdy nowy film, który dodam, będzie się Wam wyświetlał na bieżąco, więc warto subskrybować kanał. Subskrypcja jest, tak jak mówiłem, myślę, że się to gdzieś w jakimś filmie nagrało i jest, bo nawet nie, nie kojarzę, nie pamiętam. Nie oglądałem do końca. Więc subskrypcja jest tak naprawdę dla Was po to, żebyście mieli na, filmy na bieżąco, nie dla mnie, bo mi subskrypcja nie daje nic. Ewentualnie jakąś tam satysfakcję, że ileś osób chce mnie oglądać, bo to tylko o to chodzi, że jest to pewniak, że te osoby czekają na nowe filmy. Nic więcej. Jak ktoś myśli, że kasę z tego mam, to nie mam. <laughs> Robię to tylko i wyłącznie po to, żeby, żeby ta wiedza ta moja gdzieś została, żeby to sobie tam kiedyś nie poszło tam, gdzie już, skąd już nie wróci, o tak powiem. Więc dlatego takie coś sobie stawiam na YouTube'a. No i dla was, tak? Dla mnie. Tyle będzie tego tematu chyba. Więc jeszcze raz subskrybujcie, żebyście wiedzieli o tym, że nowe filmy powstają. A ja staraję, staram się dodawać po kilka filmów tygodniowo. Na razie przynajmniej, bo na razie są tematy na to, żeby to robić. Są sadzenia jeszcze, więc będą z tych sadzeń filmy. Tam będzie o nowej też wysepce, bo ja to nazywam wyspą taką. Oczywiście to jest jeszcze wszystko nieogarnięte, to będzie fajnie wyglądało. Jeszcze nagram film o obkładaniu trawą i tak dalej. Tu będzie też na pewno obłożone to jeszcze trawą, tylko że jeszcze niektóre rośliny wychodzą z ziemi, typu pałczychy czy dziwidła. One na razie wyrastają, czy nawet jeszcze cebulki kolokazji, bo one były sadzone jako cebulki i nie są jeszcze... Było za zimno, nie wyrosły, po prostu. Więc dlatego jeszcze czekam z obłożeniem trawą wszystkich rzeczy, nie obkładałem trawą. Tu prawdopodobnie obłożę trawą jutro, albo może dzisiaj od razu. W sumie trawy trochę mam. Dobra, zaraz się zajmę obkładaniem trawą, więc dzisiaj nagram jeszcze film o obkładaniu trawą, ale jak na razie to tyle. Do zobaczenia, cześć.